O, cześć moi drodzy, mówi Szymek. W tym tutorialu szybko wam pokażę, jak w najłatwiejszy sposób możecie teksturować w aplikacji Softimage. Amerykanie zauważa, Amerykanie zauważyłem, że oni wymawiają Softimage program. Nie wiem w końcu, jak się wymawia, bo trzeba będzie e, oteksturować i ten, i ten pedał. Bo mam tutaj wymodelowany pedał, ale to jest źle oteksturowane, ale w końcu wiem, jak tu teksturować. Bo on zapisuje też klastry. Jak widzicie, mamy też klastry. Czasami nie potrzebujemy, jak mamy za dużo. Możemy w ten sposób usunąć niepotrzebny materiał oraz niepotrzebną projekcję naszej tekstury. W tym wypadku mogę się pozbyć i to całkiem usunąć i na nowo przypisać i teksturę, i materiał. Pozwólcie, że tu przypiszę sobie kursor do trzy D. To nie ma tak jak w Blenderze, ale jest tutaj coś takiego, e, co kamera używa, bo używam teraz do widoku kamery. Chciałbym trochę zmienić ten widok trzy D i ustawić lepiej tą kamerę, ale nie, nie będę się na razie na tym, moi drodzy, skupiał. To jest ten cały obiekt. Bo moglibyśmy zrobić coś takiego, że ja bym tylko oteksturował tą część. Dobra, przechodząc naprzód, zaczynamy od Render Materials. W tym wypadku, moi drodzy, nie będę używał zwykłych materiałów, tylko materiały, które manualnie stworzyłem. Ale wykasuję sobie niepotrzebne materiały, dlatego że mam zainstalowany moduł Cycles i mogę używać materiału takie jak w Blenderze. I ja sobie już będę przypisywał ten materiał do tego. Mogę sobie ustawić, że będzie metalowy. Wiem, na razie o tym nie chcę za długo o tym gadać, bo muszę wam pokazać, jak doszedłem do tego, aby teksturować. To sobie ustawię na taki kolor. Pedały w sumie powinny mieć inny kolor. Dobra, ustawię na taki kolor. Metallic. Roughness zmniejszę, anisotropic zwiększę. E, tutaj musimy podłączyć naszą teksturę, zanim będziemy teksturować, bo muszę wam U V Unwrap pokazać. Co trzeba teraz zrobić? Naprzód wybieram projekcję typu Unfold, bardzo ważne. Bez tego nie uaktywni się okienko. I to jest taka opcja Set from Current Edges. O co tu chodzi? Ta opcja Pozwala nam rozciąć teksturę i rozłożyć w zależności od tego, moi drodzy, yy, które krawędzie zaznaczymy, tak nam rozetnie teksturę. To se schowam na razie to okno, bo na razie nie będę wybierał mapy. Na przykład zaznaczam sobie, moi drodzy, te krawędzie i, i tu, gdzie zaznaczam, to mm, on mi przetnie w ten sposób teksturę. Tu akurat mi się trochę niewygodnie na małym widoku trzy D ustawia. Dobrze jeszcze jakbym tutaj zaznaczył. Tylko że skróty klawiszowe muszę e, ogarnąć, bo używam programu Softimage, ale muszę zrobić tak, żeby ustawić ten program, żebym mógł skróty klawiszowe używać takie, jakie są w programie Blender, moi drodzy. E, na pewno trzeba będzie to. Na szczęście udało mi się już nauczyć na sto procent. E, ta opcja jest ważna. Wybieramy to, następnie wybieramy to i nam pięknie rozłożył teksturę. E, tutaj sobie zeskalujemy. E, jest coś takiego w tym programie, że trzeba będzie inną projekcję przypisać do nowego materiału. I tutaj jest, bo tutaj może, bo tutaj jest inna projekcja. Jak przypiszemy materiał do nowego obiektu, to trzeba będzie inną projekcję, ale też typu Unfold wybrać. Tu mamy nasze okno. To zamknę, moi drodzy. Gdzie mi się podziało okno? Jeżeli wam znikło okno, to klikacie tu na image. Teraz wybieramy sobie New from File. Wcześniej jeszcze trochę z tym zmagałem, ale teraz udało mi się ogarnąć ten program. Wybiorę sobie jakąś dowolną teksturę, bo można też przekopiować, moi drodzy, i mieć bibliotekę tekstur, ale ja muszę wybrać e, te, które edytowałem i naprawiałem. Gdzie jest biblioteka graficzna tekstur? Bo tu mam taki folder, w którym trzymam naprawione tekstury, które nie mają seamu, ani tych paskudnych, brzydkich linii. I głównie je potrzebuję. Muszę tekstury materiału metalu przerobić, bo nie mam dużo tych tekstur. O cholera, czemu nie wyświetla?
Nie, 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 to nie wyświetla mi tekstury. A to czemu tak? Aha, nie wybrałem projekcji. Przepraszam, nie wybrałem tego. Kurde, zapomniałem, nie wybrałem tej projekcji. Ale czemu nie pokazuje widoku trzy D? Aha, bo muszę tutaj też wybrać stąd. Kurde, czemu on mi tak dziwnie to zrobił? No i właśnie tu się schody, moi drodzy, zaczynają. Aha, już mi się pojawiło. Ale mamy inną projekcję, to muszę teksturę, moi drodzy, przeciąć, dlatego że powinienem był wybrać ee, naprzód zdjęcie, a potem wybrać projekcję. To akurat był mój błąd. Dopiero teraz po przecięciu tej tekstury e, pojawi się już oteksturowany kształt tego obiektu. Jak widzicie, tu u dołu pojawił się. Mm, I tak będę musiał to trochę się z tym bawić, bo nie zrobiłem tego przedtem. Ach, to moja wina, przepraszam, moi drodzy. Powinienem był to ogarnąć znacznie wcześniej. Nie wiem, czy ja nie będę musiał użyć takiej opcji, bo to jest taka opcja jak Tools i Split Components. Może to jest ważne. Set from current edges i jeszcze raz klikamy na to. No i mamy... Aha, bo to też split nam przecina i możemy ładnie teksturę rozłożyć. Mamy fajnie e, wymieszaną teksturę z tym metalem. Zaraz to zrenderuję i zobaczę, jak to będzie wyglądało. A jeszcze jest taka opcja w tym programie. E, copy all. To nam pozwala pliki skopiować, również te zewnętrzne, jak mamy tekstury i inne takie rzeczy. Nie wiem, czy ja nie będę musiał tego folderu zaznaczyć. O, dobrze, bo czasami błąd mi się pojawiał, jak zapisywałem. Niestety, ale muszę wam powiedzieć, że mamy dwie projekcje równie, i tą, i tą. E, <coughs> przepraszam, zakrztusiłem się. Chciałbym, żebyście zwrócili uwagę, e, bo on nam też e, zapisuje e, tekstury. O ile się nie mylę, gdzieś tu zapisywał mi tekstury. Czekajcie, muszę przejść do widoku tego Explore e, Layers. Na pewno zapisał mi też tekstury. Wcześniej widać, no Softimage to trochę taki dziwny program, powiem wam.
Ale mamy już teksturę przypisaną do pedału. To jest ten cały ten obiekt, jak widzicie, lekko przybliżę. A, a trochę słabo ją widać, to musiałbym, moi drodzy, ją zeskalować. A jak się dostać do edytora tekstur, e, to klikamy tak. Wybieramy stąd. Możemy mieć albo eksplorator, albo e, edytor tekstur. To trzeba będzie powiększyć klawiszem R, myszką i środkowym przycisk myszy i w prawo, to nam skaluje tak teksturę. Ale uwaga, trzeba wybrać drugą projekcję. No, zapomniałem o tym, no. Aha, jeszcze jedna rzecz. Przepraszam, kompletnie o tym zapomniałem. Jak teksturujecie, upewnijcie się, że tutaj w tej opcji macie zaznaczoną w opcji Edit. Bardzo ważne, to trzeba zaznaczyć. Te opcje muszą być, bo czasami on renderuje e, teksturę, ale tak jakby były czarne, widoczne miejsca. Jak to zaznaczycie, ten problem znika i w renderze nie widać czarnych plam. O, dobra. Już lekko zeskalowałem. Nie jest do końca, nie jest do końca oteksturowane tak, jakbym chciał. Na pewno trzeba będzie tutaj przeciąć na pół teksturę. Tu, bo nie przecinaliśmy jej tu. Ale nie mamy zaznaczonych krawędzi. To byłoby bez sensu, gdybym to robił od nowa. Na szczęście mamy klastry i możemy zaznaczyć klastry. Powinno to coś dać. E, mam nadzieję. Wcześniej tak nie robiłem, ale zwróciłem uwagę na to, że on zapamiętał to w postaci klastrów. Powiem wam. Teraz nie powinno być problemu. On wie, że to są krawędzie, bo mamy klaster i aktualną linię zaznaczoną i powinno teraz to zadziałać. Sprawdzę, moi drodzy, jeszcze użyję tej opcji. Przecinamy komponenty. Idziemy na dół, unfold back. Set from current edges. E, mam taką nadzieję, że nie będzie problemu. A choroba jasna, czemu on mi tak teksturuje? Przecież zaznaczyłem klastry. E, a gdybym zaznaczył to? A, czemu tak głupio? Myślałem, że jak klastry zaznaczę, to Softimage nie da mi tego komunikatu.
Bo jest też taka opcja, ale ona, moi drodzy, nie działa tak, jakbym chciał. Ta opcja służy, że on zapamiętuje te linie, które mają służyć do cięcia tekstury. Coś podobnego jak mamy w programie Blender Mark a Seam. E, tutaj nie wiem, czy to zaznaczać, ale ja nie lubię tej opcji. Ona tak nie do końca działa. Tutaj akurat już zadziałała bez problemu. Set from current edges. Ok. E, update and pack. Dobra, teraz to już zadziałał, widzicie? Rozłożył mi fajnie teksturę. To jest mój unowocześniony tutorial i zaktualizowany. E, nie kasujcie klastrów, zostawcie to jak jest, bo czasami przy kasowaniu tego możecie niechcąco materiał wykasować. Aha, zeskaluję sobie to od razu, bo to jest troszeczkę za małe. Prawym przyciskiem myszki i w prawo, e, to tak, e, musicie zaznaczyć prawy przycisk myszy i w prawo jechać, to nam w ten sposób skaluje teksturę, a lewym przyciskiem myszki tak. Mam nadzieję, że już wiedzieć, mam nadzieję, że już wiecie, jak macie teksturować, ale robicie to z osobnym materiałem e, też. Musicie osobno nową projekcję do nowego materiału przypisać i zrobię render próbny. E, tylko zapiszę projekt, e, bo mam dwa projekty w katalogu, w tym, tutaj i w tym katalogu. Dwie kopie zapasowe, tak dla bezpieczeństwa. Mamy render, current pass. Na początku powiem wam, mocno się zmagałem z teksturowaniem, ale już to w końcu ogarnąłem. Nie widać nic, bo muszę światło na scenę dodać. Kurczę no. Musiałem... A czemu on nie pamięta mi ustawień? Gdzie jest point light? Co my tu mamy? To jest niekompatybilne. Muszę dodać światło y, z Cycles. Primitive Light, Cycles Lights, y, Cycles Point Light. Gdzie to jest? Dobra, ale on... Ja chyba będę musiał, moi drodzy, ten punkcik powiększyć. Wtedy światło od Cycles będzie większe. Będzie widać moją teksturę wyraźnie, bo to jest tekstura, którą pomieszałem z materiałem metalu. Ja chcę po prostu sprawdzić, jak to będzie w widoku renderu wygląda. Render, render options.
Eee, gdzie jest to, co ja szukam? Eee, dobra, background. Mamy strength, siłę. Performance możecie ustawić wydajność. Ja sobie ustawię na pięć. Ile wątków? pięć. Eee, gdzie, gdzie, gdzie ja to miałem? Musicie dać mi chwilę. Sampling muszę dać taką wartościową. Nie, sampling to jest ok. Tutaj materiał zmniejszę, tutaj wartościowy render przyspieszyć. Ja zapiszę sobie reset na dysk. I renderuję, aby sprawdzić, czy jak będzie wyglądała tekstura, aby nie było żadnych niedociągnięć, bo jak już wam mówiłem, jak źle oteksturujecie, to nie będzie nic widać. E, nie widać dobrze, e, dlatego że muszę zwiększyć siłę światła, ale jak widzicie, tekstura jest pomieszana z materiałem metalu, bo teraz silnik Cycles w tym programie używam. Pozwólcie, że ja jeszcze zwiększę siłę światła. Nie chcę za bardzo się rozwlekać, bo to jest tutorial o czym innym. Power to jest opcja Power, trzy tysiące musimy dać, wtedy będzie ten obiekt lepiej widoczny, albo nieco więcej. Ładnie metal się prezentuje. Muszę wam to pokazać, bo ładnie to wygląda. Wydaje mi się, że program nie zapamiętał ustawień. Bo ja zapisywałem scenę, ale wcześniej był błąd. Już wam pokazuję efekt mojej pracy. Mamy materiał pomieszany z teksturą. Mam nadzieję, że się wam podoba. P B R Metallic możecie w tym programie używać, ale nie wiem, jak e, stworzyć albo zaimportować inne materiały, takie jak chrom, nikiel, e, srebro, złoto, kobalt. No nie wiem, tutaj się muszę jeszcze douczyć, bo to już trochę wyższa szkoła jazdy przy imporcie materiałów do... Ale program Softimage korzysta z tego silnika, a Cycles jest darmowy do tego programu na licencji open source. To, to chyba byłoby na tyle. Render sobie zapiszę na dysk. Może będzie mi służył jako tekstura, e, jako background, jako tło na pulpit.